Zobacz na krawędzie. Grama rdzy.
Spód jest w idealnym stanie. Ale zobaczymy, co będzie w środku, jak wyciągniesz fotele i dywany.
Ale to zobaczcie, to wygląda na fabryczną konserwację, na fabryczny baranek.
No to jest... To jest jeszcze w oryginalnym stanie.
Kurczę, powiem ci, że wolałbym, żeby była zardzewiała, bo nie byłoby żal ciąć, nie? A teraz aż szkoda. Dobra, na dół.
Auto pochodzi z Lazurowego Wybrzeża. Tam zimą nie solą dróg. Śnieg pada raz na dziesięć lat i leży tylko przez chwilę. Auto nie ma grama rdzy.
Mrówek, zobacz jakie czasy. Pięć cylindrów, a na kole trzynastce.
Lepiej się odpycha.
<laughs> Lepiej się odpycha. Krótsze przełożenia są od razu.
Ale ona jest w całkiem idealnym stanie, nawet tu z wierzchu.
Powiem ci, że jak nakupowane auto w nocy, w śnieg, deszcz, to jest perfekcja. Jak to się rozbierało takie samochody? Uff. No dawaj.
O.
A, to rzeczywiście jedno zabezpieczenie. Nie no, jednak szybciej niż nowoczesne. Jak znajdziemy śrubki tylko i zabezpieczenia, to będzie moment. Zobaczcie, jedno zabezpieczenie, ciach, przesuwamy fotel do tyłu i fotel na zewnątrz. Zero czujników, zero kostek. Bardzo, bardzo prosto, chociaż muszę powiedzieć, że mrówka był szybszy. Paragon po francusku. pięćdziesiąt euro, dziesięć eurocentów. Kilogram ryżu. O! No, jak na razie lalunia.
Nie ma euro?
Nówka sztuka nieśmigana nie ma. Nie ma, nie ma. Dlatego kanapę wyciągałem, bo pod kanapą zawsze lubił być euro. Trzeba to wszystko delikatnie rozbierać. Dlatego, że te rzeczy do tych samochodów są bardzo drogie, a tego, czego nie wykorzystam, mogę sprzedać i sporo kasy odzyskać. Dobra.
O, jest kasa.
Kasa? Ile jesteś do przodu?
dwadzieścia, ale nie wiem czego. Chyba dwa grosze.
A jakie były dawniej we Francji pieniądze?
Nie wiem, bo nie byłem.
Franki, panowie, franki to jest dwadzieścia centymów, czyli tak jakby dwadzieścia groszy.
Nie do wiary. Mówiłem wam o tym, że nie wolno kupować samochodu nocą, tym bardziej jak pada śnieg albo deszcz. To teraz wszystko cofam. Oczywiście to nic innego, tylko fart, ale cieszę się, że tego farta miałem.